Dzień dobry, moi drodzy TikTokowicze. Kawusia musi być. Będę was nazywała od dzisiaj dietarianie, od dietki, bo jesteście tutaj u mnie, jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną, wspieramy się, słuchajcie. Takie małe podsumowanie poprzedniego tygodnia, słuchajcie. Ludzie już są tak wkurwieni, że naprawdę nie wiedzą, co się będzie działo. Jak to będzie wszystko tego szóstego sierpnia. Słuchajcie, takie komentarze wam przeczytam. Ludzie powiedzieli, że są w stanie wyjść na ulicę, że są w stanie iść pod parlament. Wysłałam oczywiście do pana Donalda Tuska i do jego ludzi z Platformy niektóre wasze komentarze, że trzeba walczyć. Nie wiem, czy trzeba walczyć. Przecież chyba nie chcemy jeden drugiego zwalczać, bo kraj nie jest po to, żeby się zwalczać, tylko po to, żeby razem w nim żyć. Przeczytam wam jeden taki, z którym też się zgadzam bardzo mocno i przyniósł efekt, mi się wydaje. Więc jest napisane tak od mojego znajomego, że zamieszki będą czy tak, czy tak, jeżeli zaprzysięgną tego Alfonsa. Więc niech się wezmą za odwołanie Hołowni. I niech w końcu pan premier zacznie rządzić twardą ręką. Bo nikt w Polsce nie potrzebuje ciepłych kluch. Tak mniej więcej brzmiał tekst. I co się wczoraj stało? W samolocie byli dziennikarze. Pytali pana premiera o zachowanie Hołowni, o to, że poszedł i rozmawiał w środku nocy, że głosował z opozycją, czyli był nielojalny. No i wrócił stary Donald, moi drodzy. Może podziałały te wpisy, które wysłałam. Nie wiem. I powiedział żadnych negocjacji. Żadnego wicepremiera, czy tam wiceministra. Zobaczymy, jak to się poukłada. Nareszcie, panie Donald, nareszcie. Musi pan jedno pamiętać. Będę to cały czas przypominać, ale nie po to, żeby się chwalić. Tylko po to, żeby pan wiedział, że jest tutaj na moim kanale osób, które oglądają moje filmy i zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje. dziesięć milionów dziewięćset tysięcy ludzi. Także, panie premierze, niech pan po prostu działa. Jeżeli będzie potrzeba i ogłosi pan wybory, bo nie będzie szło z tymi pijawkami rządzić, to my pójdziemy na te wybory. I dostanie pan taką większość, że będzie pan zmógł z- wszystko zrobić.
Także my jesteśmy po pańskiej stronie. Mam nadzieję, że pan mnie też ogląda. Chociaż ze dwa, trzy filmy, to będzie pan wiedział, jaka tu jest moc, siła i co ludzie piszą. Przede wszystkim ich czytajcie. A ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam, słuchajcie. Dzisiaj jadę z moim synem i z moją synową, mamy fajny dzień. Nie ma za bardzo pogody, ale to jest nieważne. Pozdrawiam was. Uwielbiam was wszystkich. Odpisuję każdemu, wiecie o tym. Całuję was. Bawcie się dobrze, odpoczywajcie, bo od poniedziałku znowu się zaczyna walka. I jeszcze nie odstawiamy nogi, pamiętajcie, łączymy kropki i jesteśmy razem.